Co przedsiębiorca powinien wiedzieć na temat tworzenia stron internetowych? Drugi sposób na tworzenie stron internetowych to jest tworzyć je na własnym serwerze. Na własnym serwerze, kiedy masz strony internetowe, to wtedy masz pełną kontrolę nad tym, co tam jest. Bo trzeba pamiętać, że właśnie jeżeli to masz na zewnętrznym jakimś tam serwerze, jakiejś usłudze, czy jesteś jednym z klientów jakiegoś wielkiego serwisu, to ty masz tylko panowanie nad pewną częścią. Tak jak na Allegro masz panowanie tylko nad tym, co wpisujesz w ofertę. No i jeszcze pamiętaj, że musisz się dostosować do regulaminów, które czasami są bardzo wymagające. Jeżeli sklepy internetowe pozwalają Ci wpisać cokolwiek, jeżeli chodzi o produkty, to wpisujesz co chcesz, ale nie masz kontroli nad tym, na przykład jak, jak pewne rzeczy są, na przykład jak wyglądają, jak układane mogą być. Jeżeli chodzi o blogi, WordPress czy blogery, wszystkie te serwisy, się to dotyczy wszystkich sytuacji, które nie są na własnym serwerze, wszelkie aktualizacje tych serwisów następują bez Waszej wiedzy, znaczy bez pytania Was o zdanie. Po prostu oni aktualizują i koniec. To jest dobre, bo nie musicie się tym martwić, ale z drugiej strony problem jest taki, że trzeba się ciągle przystosowywać do tych serwisów i nie zawsze to jest tak stworzone, jakbyście chcieli. Tak? Tak jak na przykład WordPress na początku nie miał reklam, tak teraz ma reklamy. W związku z tym w pewnym momencie należy przejść na własny serwer. Niekoniecznie to znaczy chodzi o kupienie maszyny <laughs> i komputera, tylko tak zwany wirtualny serwer, czyli to się wynajmuje usługę z, z hostingiem, tak to się nazywa hosting, wynajmuje jakby miejsce na serwerze, ale tam macie pełne już możliwości wrzucania różnych informacji, układania ich tak jak chcecie, żeby te strony wyglądały tak jak chcecie. Jakie mamy tutaj znowu rodzaje stron? Wy możecie pisać strony bezpośrednio w H T M L-u. Można zamówić takie strony, ale teraz pokazuję, jak one są tworzone, tak? Bo te strony dzisiaj można tworzyć na bardzo różne sposoby. Na początku w ogóle epoki internetu tworzono tylko w ten sposób. Tylko właśnie w H T M L-u. Najprostsza metoda na stworzenie stron internetowych to jest po prostu pisanie bezpośrednio w notatniku. No nie pisze się tekstu, tylko pisze się kod specjalny H T M L-a, ponieważ ten kod, no powiedzmy, no trzeba go poznać. No zdecydowanie, jeżeli pisze się w H T M L-u, to powinno się go poznać.
Są narzędzia, które ułatwiają tworzenie tego kodu, na przykład taki edytor EditPad Lite, czyli to jest taki notatnik, ale bardziej rozbudowany i ma pewne dodatkowe rozwiązania, które, które pozwalają ten kod na przykład formatować, odpowiednie kodowanie tutaj stosować, blokowanie informacji, czyli po prostu tak, żeby ten kod był bardziej przejrzysty w H T M L, ale też trzeba znać ten kod H T M L. No są jeszcze bardziej tutaj rozbudowane rozwiązania, gdzie kolorowany jest kod na przykład, tak, wtedy widać od razu, gdzie jest na przykład obrazek tu wstawiany, to, to wtedy na czerwono tutaj zaznaczane, teksty, które się wyświetlają, to są na czarno, a wszelkie tak zwane tagi są na niebiesko. Czyli to kolorowanie ułatwia po prostu czytanie tego kodu komuś, kto oczywiście zna ten kod. Tutaj akurat to, to co prezentuję tej, w tej chwili, to jest na przykład edytor online'owy w, na serwerze opartym na panelu, który się nazywa cPanel. Bardzo polecam tego typu właśnie serwery, które mają cPanel, bo po prostu są bardzo proste w obsłudze. Jeżeli, jeżeli jako przedsiębiorca oczywiście nie musisz tego obsługiwać, ale jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą albo niewielkim przedsiębiorcą, o tak, nie jesteś niewielkim przedsiębiorcą i chcesz w razie czego mieć kontrolę nad wszystkim, co tam się na serwerze dzieje, to serwery z cPanelem są najlepszym rozwiązaniem, już to sprawdziłem wielokrotnie, po prostu najłatwiejsze są do nauki, obsługi i, i dają dużo rozwiązań, które nie ma gdzie indziej. Na przykład właśnie jest menadżer plików, który nazywa się tutaj jest File Manager, ale po polsku normalnie jest, i ma wbudowany edytor na przykład tutaj kodu, później pokażę jeszcze edytor również w trybie graficznym. Także to jest wbudowane na stronie, na, bezpośrednio na serwerze, czyli można edytować bezpośrednio kod w, w, przez stronę internetową i nie, nie wgrywając w ogóle go na komputer, tylko oglądając jakby przez przeglądarkę internetową. Także tutaj mamy, to są sposoby na tworzenie bezpośrednio w H T M L. Dzisiaj zazwyczaj odchodzi się od tego, również programiści stron internetowych, projektanci stron internetowych raczej unikają tego typu rozwiązań, ale zdarza się na przykład, ja robię jakąś małą korektę, zmianę na stronie, to czasami używam nawet notatnika, to, to się zdarza. Dzisiaj, jeżeli tworzy się strony zupełnie takie jako oddzielne strony internetowe, to tworzy się w różnego rodzaju edytorach graficznych. Czasem jest to po prostu element wspomagający, jeśli chodzi o tę część wizualną, czyli na, czy na przykład tak jak jest taki edytor już od lat znany, Pajączek się nazywa, polski edytor do tworzenia stron internetowych. I ten edytor przede wszystkim jest tak stworzony, że pisze się w kodzie. Przede wszystkim w tym kodzie, tak jak poprzednio pokazywałem, ale można co jakiś czas podglądać po prostu, jak wygląda ten, ten jakby obraz tego, co tworzymy. Także to, to jest o tyle, o tyle już ułatwienie, że możemy szybko podglądać i możemy poprawiać ewentualnie kod.
Bardziej polecanym rozwiązaniem jest na przykład coś takiego, gdzie mamy już pełen tryb WYSIWYG, czyli tryb graficzny, gdzie na przykład widzimy stronę i możemy modyfikować ją bezpośrednio, tak jakby w edytorze, tak, czyli mamy na przykład w Wordzie, tak, mamy pogrubianie, pochylanie, wyrównywanie, czyli wszystko graficznie jest pokazywane, a dodatkowo wyświetla się nam też kod. To jest akurat program Microsoft Office SharePoint Designer. Pokazywałem go właśnie w, w telewizji internetowych sprzedawców i to jest program, w tej chwili jest darmowy, także polecam, jeżeli chcecie robić, stworzyć swoje własne strony internetowe, to polecam ten program. Możecie wejść na stronę sprzedawca internetowy kropka p l ukośnik edytor H T M L i wtedy Was to przekieruje na właśnie ten program, gdzie można go ściągnąć w wersji po polsku i to za darmo. Program kosztował jeszcze niedawno, jeszcze rok temu kosztował dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, także, a dzisiaj jest gratis, więc naprawdę jest to mm, okazja, warto jest to ściągnąć, póki jest za darmo, nie wiadomo jak długo będzie. W tym programie można właśnie fantastycznie tworzyć w trybie graficznym strony i jednocześnie widać kod. I, i to całkiem zaawansowany kod można tu tworzyć ze stylami, z C S S-ami. No oczywiście to jest, nie jest to dla wszystkich potrzebne, od razu mówię. Nie każdy przedsiębiorca musi to wykorzystywać, ale jeżeli kiedykolwiek będzie chciał robić coś w kodzie, to ten edytor bardzo, bardzo polecam. No i y, tak samo jak wspominałem, że można y, online'owo edytować y, kod, tak samo można strony w trybie graficznym również online'owo, czyli przez przeglądarkę edytować. To jest fantastyczny edytor H T M L-owy w trybie graficznym, który działa również w cPanelu, w menadżerze plików, czyli znowu jest powód kolejny, dlaczego warto właśnie wybierać serwery z cPanelem, bo one umożliwiają edycję stron w trybie graficznym, nie trzeba znać H T M L-a. To jest prostszy zdecydowanie edytor, jeśli chodzi o opcje, jakie tu oferuje, niż ten edytor Microsoftu, który pokazywałem, ale zdecydowanie można co jakiś czas pewne poprawki tutaj wprowadzić. Ja w zasadzie uczę, że mówię nawet, że moim klientom, że, że warto zacząć od tego edytora, bo jest prostszy właśnie, tak? Proste strony można tu edytować w nim, a, a już jakby ten program Microsoftu no, jakby powinien być następnym etapem. Jak widać też tutaj wszystko pięknie można po ikonkami klikając ustawić, tak jakby się tworzyło po prostu w jakimś tam edytorze. I te, w tym kierunku właśnie należy dążyć przy tworzeniu stron, żeby ułatwiać sobie życie. Ok, czyli mamy teraz, to były edytory graficzne, a teraz tutaj mam systemy zarządzania treścią. Co to jest?
W pewnym momencie, kiedy strony internetowe były coraz bardziej rozbudowywane, to zaczęto tworzyć rozwiązania, które będą, które upraszczają tworzenie wielu podobnych stron internetowych. No bo jak pewno wiecie, widzieliście wiele razy, strony internetowe zawierają pewne stałe elementy, jak nagłówek, jakiś boczny pasek. I one są takie same, i tylko zmieniają się pewne inne rzeczy, na przykład w środku, treść, no, tytuły i tak dalej. W związku z tym stworzono takie specjalne systemy, oprogramowanie to jest, które działa na serwerze i on, to oprogramowanie tworzy strony internetowe w locie. Dane do tych stron pobiera z bazy danych, czyli to, co my widzimy na ekranie, to nie jest w takiej formie zapisane na serwerze, tylko w zupełnie innej formie, w postaci tam różnych tabelek. I o tyle to rozwiązanie jest cudowne, że przy niewielkim nakładzie pracy potrafi tworzyć samodzielnie, takie C M S-y tworzą samodzielnie bardzo skomplikowane nawet strony internetowe. I tak naprawdę dla przedsiębiorcy to jest najlepsze rozwiązanie. Ile razy Ci się zdarzyło, że jeżeli masz już stronę internetową, że stwierdziłeś, że chciałbyś coś zmienić na tej stronie, no i musisz znowu kogoś o to prosić. Właśnie, kiedy zamówisz stronę internetową zrobioną w H T M L-u, tak jak mieliśmy tutaj, obojętnie czy ten programista zrobił bezpośrednio w H T M L-u, czy zrobił to w edytorze graficznym, to nie ma kompletnie znaczenia, ale zrobił to jako statyczne strony, a nie daj Boże zrobił to we Flashu. <laughs> To, to jakby jeszcze inny w ogóle jest problem, yy, znaczy one są wtedy atrakcyjne, te strony we Flashu, ale tu o tym nie mówię, bo w sumie dla przeglądarki strona jest ciągle w H T M L-u, tylko pewien obiekt jest tam wsadzony we Flashu. Także tu się skupiam na kwestii właśnie już jakby traktuję jakby Flash jak obrazek, tak, w tym momencie. Właściwie przeglądarka też tak traktuje. Więc te strony tworzone są, jak chcesz coś zmienić, musisz jakby znowu wejść w tę stronę, czy w tym edytorze graficznym WYSIWYG, a, a często czasami nawet i w kodzie, i musisz modyfikować coś. I tu musisz prosić programistę, bo wcale nie mówię, że masz się uczyć H T M L-a. Jakieś podstawowe rzeczy ci się przydadzą oczywiście, ale nie znaczy, że ty masz się teraz uczyć i tworzyć stronę od zera. Właśnie do tego potrzebujesz systemu zarządzania treścią, systemu zarządzania treścią, który będzie generował Ci strony takie, jak przygotuje wstępnie programista, albo które zamówisz, a Ty będziesz wypełniać treścią tą istotną z punktu widzenia Twojej działalności. Takich rozwiązań, jakie tu można stosować, jeśli chodzi o C M S-y, są różne. I to jest tak samo jak z tymi stro-, us-, stronami usługowymi.
Są rozwiązania uniwersalne, na przykład Joomla. Bardzo znany C M S, popularny C M S, niesamowicie dużo stron jest tworzonych w tym. Często w ogóle wiele osób zamawia, wielu przedsiębiorców zamawia po prostu strony internetowe, nawet nie zdają sobie sprawy, że to jest tworzone właśnie za pomocą czegoś takiego. I, i wydaje się, ach, to ktoś zrobił strony internetowe. Tak naprawdę postawił system typu C M S, no i teraz jeżeli ty dał ci ktoś możliwość edytowania jakoś treści tej strony samodzielnie, masz jakiś interfejs do tego, to znaczy, że masz właśnie jakiś C M S. Jest to dobre rozwiązanie, bo właśnie to jest takie cudowne rozwiązanie, które umożliwia ci już zarządzanie treścią. Jednak ponieważ Joomla jest uniwersalna, to powiem szczerze, że przez to też nie jest zbyt prosta. Joomla jest fantastyczna dla programistów, którzy nie muszą tworzyć stron od zera, tylko korzystają z gotowego szablonu, systemu i tak dalej i wypełniają go treścią. Jednak dla przedsiębiorców uważam, że jest to zdecydowanie za skomplikowane rozwiązanie nadal. Przez tą właśnie uniwersalność, także do pewnych zastosowań fantastycznie się nadaje, ale uważam, że do podstawowej strony, na przykład internetowej ewentualnie tak, ale no i tutaj programi, jakby przedsiębiorca może wprowadzać pewne te, te, treści, teksty, ale kiedy chce coś samemu więcej zrobić, typu przestawić jakieś elementy, no to obsługa tego już nie jest taka prosta. Sklepy internetowe to też uważam, że to jest swego rodzaju C M S. Wiele osób tu by się nie zgodziło ze mną, ale ponieważ tu też są przechowywane treści. Możesz kupić oprogramowanie, to mówimy wszystko już na własnym serwerze, tak? Czyli akurat Joomla jest darmowa, tak? Teraz pokazuję sklep internetowy, są sklepy internetowe, na przykład O S Commerce darmowy, to akurat pokazuję Sote Shop, jest to płatne już oprogramowanie. I chodzi o to, dlaczego to nazywam też C M S-em, no bo w sumie, jeżeli tworzysz taki, masz taki sklep, jak kupujesz go, no to jest pusty, tak? Wypełniasz go zdjęciami, opisami produktów, w związku z tym wypełniasz jakieś treści, a ten oprogramowanie sklepu generuje już cały układ. Czyli to też jest właśnie tego typu rozwiązanie, że nie musisz stron tworzyć od zera. Czyli pierwsze sklepy, czy w ogóle można też takie sklepy stworzyć, że, że się tworzy yy, po prostu w H T M L-u, na przykład w ramach warsztatu uzupełniającego zarabianie na wiedzy, właśnie tutaj zgodnie z tym, czego Wanda uczyła na, na, w programie Zarabiaj na wiedzy, stworzyłem takie szablony stron w H T M L-u do dokonywania zakupów za pomocą PayPala. Czyli też można stworzyć zupełnie sklep internetowy, taki prosty sklep internetowy w stronach H T M L, także to nie musi być w systemie zarządzania treścią. System zarządzania treścią jest potrzebny wtedy, czy taki sklep internetowy z prawdziwego zdarzenia, kiedy masz tych produktów już coraz więcej, no i wtedy trudno by było to wszystko robić na pojedynczych stronach internetowych. To, że na przykład sklep ma, załóżmy, tysiąc produktów i w związku z tym co najmniej tysiąc stron internetowych, to tych tysiąc stron nikt nie tworzy zupełnie od zera, tylko one są tworzone właśnie w locie za pomocą tego oprogramowania i wyciąga tylko z bazy danych system zdjęcia i opisy i tworzy z tego strony internetowe.
Platformy e-learningowe, też tutaj jako przykład pokazuję platformę Moodle. To jest darmowa platforma do edukacji, to można powiedzieć domyślnie nie jest do tego, żeby sprzedawać jakby szkolenia, tylko bardziej prowadzić te szkolenia, ale to też jest wszystko na zasadzie właśnie jakichś tam, jakichś tam treści. Tam można tworzyć strony internetowe wewnątrz, to właściwie już bardziej narzędzia, bym powiedział, to jest chyba przykład platformy learningowej, ale mogą być jeszcze inne narzędzia do innych celów, to też są stworzone na zasadzie przechowywania różnego rodzaju treści, różnego rodzaju zasobów. No i blogi, moje ulubione blogi. I I tutaj w tym miejscu właściwie mogę podać tylko jeden przykład. WordPress. WordPress, najlepiej bezpośrednio WordPress Polska, polska wersja P L wordpress kropka org. To jest właściwie jedyny taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia porządny blog, który możesz zainstalować na własnym serwerze. Możesz tu po prostu ściągnąć to oprogramowanie, rozpakować spakowane, rozpakowujesz to na własnym serwerze i takie oprogramowanie już działa tak samo prawie jakbyś, jakbyś miał bloga w serwisie WordPress kropka com, tyle że to jest na własnym serwerze, w związku z tym tu są zdecydowanie większe możliwości w porównaniu do WordPressa na WordPress kropka com. Przede wszystkim te możliwości sprowadzają się do tego, że tutaj można dodawać własne rozszerzenia, więc możesz rozszerzać tego bloga i tak naprawdę możesz stworzyć zdecydowanie coś więcej niż tylko bloga. To były rozwiązania na własnym serwerze. Teraz już wiesz, jakiego typu strony internetowe można tworzyć, znaczy z punktu widzenia sposobów ich tworzenia. I teraz pokażę właśnie najprostsze rozwiązanie, które uważam, że dla każdy przedsiębiorca powinien przynajmniej to sprawdzić dla siebie, a szczególnie mały przedsiębiorca.